Minął kolejny tydzień wojny na Ukrainie, zatem czas na następny materiał z podsumowania całego konfliktu, jak i wydarzeń z nim związanych. Ja jestem Grzechu40 i zapraszam do wysłuchania mojego reportażu. Przy czym zaczniemy go od gospodarki, potem przejdziemy do geopolityki, a na działaniach frontowych zakończymy. Zatem zaczynajmy. I jako pierwszy weźmiemy na tapet temat budżetu obronnego USA. Pomimo polityki cięcia kosztów na szeroko zakrojoną skalę, nowa administracja Białego Domu opublikowała informację, iż planowany obecnie budżet na zbrojenia będzie największym w całej historii kraju. I powołam się tutaj na wypowiedź Donalda Trumpa, cytuję: Odbudowuję wojsko USA. Zamierzamy mądrze wydawać każdego dolara podatników na zdolności bojowe i gotowość. Musimy zbudować naszą armię i być silni, bo jest wiele złych sił. Departament Obrony przekroczy wszystkie dotychczasowe limity. Koniec cytatu. Od siebie dodam, że faktycznie finansowanie zapewnione na armię przebije sufity, bowiem jak dotąd USA wydawało na ten cel astronomiczne 895 miliardów dolarów rocznie, czyli najwięcej ze wszystkich krajów świata. Teraz kwota ma wzrosnąć do 1 biliona dolarów, słowem zwiększy się ona o ponad 100 miliardów rok do roku. Nie powinno nas to dziwić w obliczu faktu, iż Trump przedsiębierze politykę nacisków, zaś Chińska Republika Ludowa grozi rozpoczęciem masowej wojny o Tajwan. Tajwan pełniący kluczową rolę dla USA ze względu na swoją produkcję półprzewodników. W każdym razie, zgodnie z przekazem sekretarza stanu Marco Rubio, podobne kroki są dopiero początkiem o wiele większej zmiany, bowiem, cytuję, jesteśmy na realistycznej drodze do tego, aby każdy z członków paktu NATO zobowiązał się i spełnił obietnicę osiągnięcia wydatków do 5% swojego PKB. Dotyczy to również Stanów Zjednoczonych. Koniec cytatu. Od siebie dodam, że jeśli USA rzeczywiście zrealizuje założenie 5% swojego PKB, to będzie oznaczało wydatek rzędu 1 biliona 460 miliardów dolarów na militaria. Abyśmy zrozumieli, jak wielce abstrakcyjna to kwota, zaznaczę, że w roku 2024 cała cywilizacja ludzka, czyli wszystkie kraje świata razem wzięte do kupy, wydały na zbrojenia około 2 biliony 460 miliardów dolarów. Słowem USA chciałoby przeznaczyć na ten cel grubo ponad połowę ogólnocywilizacyjnych wydatków. Być może jedynie z myślą o stosowaniu nacisków, być może z myślą o masowej konfrontacji z Chinami. Ale skoro mowa o USA, nie sposób nie wspomnieć o słynnej wojnie celnej. Z tego co wiemy, już 2 tygodnie temu Trump obłożył większość krajów świata kilkudziesięcioprocentowymi cłami. W ubiegłą środę 9 Kwietnia zapowiedział wprowadzenie dodatkowych 34% ceł na CHRL. Gdy Pekin zapowiedział swój odwet opiewający na 34% cła od dnia 10 kwietnia, Biały Dom wprowadził kolejne 50% cła, co łącznie dawało pulę 104% na wszystkie produkty. Trump zapowiedział tym samym, że daje Pekinowi dobę na wycofanie się z podjętych działań, co podkreśliła sama rzeczniczka Białego Domu Karoline Leavitt. Mimo wszystko Pekin tego nie uczynił. Wręcz przeciwnie, głos w sprawie zabrał rzecznik chińskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych Lin Jian. Cytuję: będziemy nadal stosować zdecydowane i mocne środki w celu ochrony naszych usankcjonowanych praw i interesów. Jeśli USA chcą rozwiązać obecne problemy w drodze negocjacji i dialogu, powinny przyjąć postawę równego traktowania, szacunku i wzajemnych korzyści. Eskalacja ceł przeciwko Chinom stanowi dodatkową zniewagę, poważnie naruszając uzasadnione prawa i interesy. Koniec cytatu. W konsekwencji których słów partia podjęła decyzję o podniesieniu swoich ceł odwetowych do poziomu 84%. I w tym momencie Trump zaskoczył chyba wszystkich na ziemi, bowiem w sekundę zniósł cła nałożone wcześniej na wszystkie inne kraje świata. Jak określił, zrobił to na okres 90 dni, zaś podniósł cła na CHRL do poziomu 125%. I powołam się tutaj na cytat w tej sprawie. Biorąc pod uwagę brak szacunku, jaki Chiny okazały światowym rynkom, niniejszym podnoszę taryfę nałożoną na Chiny przez Stany Zjednoczone do 125% ze skutkiem natychmiastowym. Chiny zdadzą sobie sprawę, że czasy, w których zadzierały z USA, nie są już dłużej możliwe do utrzymania i akceptowania. Koniec cytatu. Doszło do takich abstrakcyjnych scenariuszy, że ogólnoświatowi armatorzy na wieść o podniesieniu ceł do progu 125% poczęli dosłownie wyrzucać chińskie kontenery do oceanu. Oczywiście były to sytuacje incydentalne, ale na tyle poważne, że samo chińskie Ministerstwo Finansów wystosowało oficjalny apel, aby tego nie robić, gdyż naraża to gospodarkę na miliardowe straty i uniemożliwia właścicielom produktów uzyskanie odszkodowania. My jednak skupmy się na tym, że gdy Trump skupił się na Chinach, to rzeczywiście na okres 3 miesięcy zrezygnował z reszty ceł, między innymi ceł nałożonych na Unię Europejską. Jak określił, nastąpiło to z uwagi na fakt, że ponad 75 państw zgłosiło się do Waszyngtonu z ofertą negocjacji handlowych. I powołam się tutaj na wypowiedź ministra finansów Scotta Bessenta.
Cytuję: zobaczyliśmy udaną strategię negocjacyjną, którą prezydent Trump wdrożył tydzień temu. Skłoniła ona ponad 75 krajów do negocjacji. To wymagało wielkiej odwagi, wielkiej odwagi, aby pozostał na kursie aż do tego momentu. Jak powiedziałem mu tydzień temu w tym samym miejscu, nie stosujcie odwetu, a zostaniecie nagrodzeni. Więc każdy kraj na świecie chce przyjść i negocjować. Jesteśmy gotowi ich wysłuchać. Koniec cytatu. No i faktycznie, gdzie Pekin się bije, tam Europa korzysta, choć zdaniem Białego Domu ta Europa nie wystosowała żadnego odwetu i dlatego właśnie została nagrodzona, co jest kolejnym kłamstwem bieżącej administracji. Tak naprawdę Unia wprowadziła swoje cła odwetowe wynoszące 25%, choć nie udało mi się znaleźć informacji, czy w obliczu zamrożenia ceł USA my także zamroziliśmy swoje. Patrząc jednak na wypowiedzi medialne Ursuli von der Leyen, można tak zakładać, bowiem polityk od początku wzywa do dialogu i niezaogniania sytuacji. Wracając jednak do Chin, 11 kwietnia partia podjęła decyzję o wycofaniu filmów hollywoodzkich z własnego rynku, na co jeszcze tego samego dnia Biały Dom podniósł cła do poziomu 145%, ale co ciekawe 14 kwietnia zniósł także jakiekolwiek cła na elektronikę, jak określono w akcie dobrej woli. Chiny zablokowały swój handel 7 metalami ziem rzadkich, a przypomnę, że jest to gigantyczny problem, bowiem owe metale są podstawą współczesnej produkcji zaawansowanego sprzętu, od samochodów, urządzeń elektronicznych po nowoczesne uzbrojenie, zaś Chiny kontrolują dziś 70% całego rynku podobnych metali, a to za sprawą faktu, iż od dziesięcioleci wykupują one miejsca wydobycia takich surowców posadowione w krajach trzeciego świata. W odwecie sekretarz handlu USA Howard Lutnick zapowiedział nałożenie odrębnych ceł na kluczowe produkty technologiczne z Chin, w tym właśnie półprzewodniki, smartfony, komputery, procesory i inne produkty elektroniczne, a także leki. Na koniec dodam, że jak określił doradca ekonomiczny prezydenta USA Kevin Hassett, w najbliższym czasie Stany mają podpisać nowe umowy handlowe z 15 kolejnymi krajami Ziemi. I pozwólcie, że to wszystko podsumuję własnymi słowy. To, że Trump jest kontrowersyjny i porywczy, wszyscy wiemy. To, że stara się działać na korzyść USA w długiej perspektywie, aby siłą zrenegocjować dotychczasowe warunki handlu międzynarodowego, także wiemy.
Z tego, co obecnie widać, szaleńcza wojna celna popłaca, bo inne narody się naginają do pójścia na kompromisy. Słowem, w długiej perspektywie czasu USA na tym rzeczywiście zyska, natomiast w krótkiej perspektywie, no cóż, nie zazdroszczę Amerykanom, bo rzeczywistość ponad 300 milionów ludzi zmienia się jak w kalejdoskopie. Mowa o milionach przedsiębiorców, których dobytek jest w 100% uzależniony od tych właśnie umów handlowych. Jednego dnia prowadzimy firmę i jest stabilnie, drugiego Trump robi wpis na Xie i moja firma popada w ruinę. Jestem bankrutem. Trzeciego dnia Trump rezygnuje z ceł na 90 dni i znowu mam dobrze rokującą firmę. Czwartego wprowadza cła na 140% dla Chińskiej Republiki Ludowej i staje się bezrobotny, a prawdopodobnie jeszcze bezdomny, bo wszystko plajtuje. Jednego dnia zamawiam kontenerowiec z Chin z towarem za 100 milionów dolarów, drugiego ten kontenerowiec jest już w drodze i okazuje się, że armator wyrzuca towar do oceanu, bo na jego przyjęciu w porcie USA straci więcej pieniędzy niż zarobi na całym rejsie. Wiecie, Trump sobie negocjuje, straszy i napina muskuły, myśląc, że robi świetną robotę, ale przedsiębiorcy przez to tracą cały dobytek życia. I to w parę godzin. W każdym razie na koniec tematu USA dodam, że 14 kwietnia administracja Białego Domu poinformowała o przedłużeniu sankcji gospodarczych nałożonych na Federację Rosyjską o kolejny rok. A teraz przejdźmy do Ukrainy. Jak opublikowały Czechy, kraj oddał walczącym wszystkie posiadane przez siebie czołgi T-72M1, których było 86 sztuk. Brytyjskie Ministerstwo Obrony przekazało kolejne 450 milionów funtów finansowania i swoje dodatkowe wsparcie zapowiedziała także Norwegia. Z kolei sama Ukraina, no cóż, prezydent Wołodymir Zełenski wystosował prośbę do USA o zezwolenie na zakup potężnej transzy militariów za kwotę 50 miliardów dolarów. Słowem, byłby to transfer, jakiego świat jeszcze nie widział i wszystko za gotówkę. Pytanie jednak, czy Ameryka sprzeda ów oręż Ukrainie, bowiem oficjalnej odpowiedzi Białego Domu dotąd jeszcze nie opublikowano. Co ciekawe, w ostatnim tygodniu kraje członkowskie Unii Europejskiej obradowały nad kwestią wysłania na Ukrainę sił stabilizacyjnych po zakończeniu bieżącej wojny. Przy czym jak dotąd 15 krajów wyraziło gotowość do wysłania swoich armii, w tym takie narody jak Wielka Brytania i Francja.
I na koniec dodam coś totalnie z innego kopyta. Rząd Panamy podpisał umowę z USA na rozmieszczenie amerykańskich wojsk celem zabezpieczenia kanału panamskiego przed zagranicznymi wpływami i chodzi tutaj o chińskie wpływy. Umowa ma obejmować kontyngenty stacjonujące w placówkach samej Panamy. Nie przekazano przy tym żadnej ziemi pod bazy Amerykanom, zaś budynki pozostają własności panamskiej. Z pewnością dlatego, aby Ameryka nie rościła sobie potem żadnych praw do owej ziemi. Oczywiście powyższe było rezultatem żądania Donalda Trumpa co do przekazania kanału panamskiego ponownie na rzecz USA. Słowem, Trump może i robi rzeczy skrajne, ale po każdym swoim wybryku rzeczywiście coś dla Ameryki zyskuje. A teraz czas na omówienie frontu wojny, choć w pierwszej kolejności tej na Bliskim Wschodzie. Konflikt w strefie Gazy dalej trwa. Armie Izraela zajmują coraz większe połacie autonomii, przy czym obecnie mają one kontrolować ponad połowę całej strefy. Problem w tym, że jak donosi strona palestyńska, cały czas cywilni mieszkańcy pozostają pozbawieni środków do życia. Pomoc humanitarna jest niewystarczająca, zaś działania armii powodują kolejne ofiary w ludziach. Tak oto w ostatnim czasie ostrzelano ponownie szpital Al-Ahli Arab Baptist, zaś buldożery hebrajskie równają z ziemią kolejne dzielnice miast, między innymi położone na 3 km od dotychczasowych granic, czyli blisko stref buforowych. Decyzją Benjamina Netanyahu strefy liczące do tej pory 1 km szerokości obecnie zostają poszerzone do 3 km na niekorzyść Gazy, co generuje konieczność zlikwidowania pól uprawnych, systemów irygacji, drzew i tysięcy budynków. Wszystko kosztem lokalnych mieszkańców. Z kolei Stany Zjednoczone intensyfikują swoje wsparcie militarne na rzecz Izraela, intensyfikując przy tym naloty bombowe na bojowników Huti w Jemenie, jak określił sekretarz obrony Pete Hegseth. Do regionu przetransportowane zostały bombowce B-2, które mogą pomóc w ewentualnej lądowej ofensywie na Jemen. To była niszczycielska kampania, niezależnie od tego, czy chodzi o podziemne obiekty, produkcję broni, bunkry, wojska na otwartej przestrzeni. Nie ustąpimy i będzie ona jeszcze bardziej nieubłagana, dopóki Huti nie zadeklarują, że przestaną strzelać do naszych statków. Koniec cytatu. Przytoczę tutaj także słowa Trumpa w sprawie, cytuję: Naprawdę mocno w nich uderzyliśmy, noc po nocy i dorwaliśmy wielu ich przywódców i ekspertów. Są ekspertami od rakiet, to znaczy oni faktycznie produkują rakiety. Nikt o tym nie myślał, ale oni produkują rakiety. Są bardzo wyrafinowane. To były złe 3 tygodnie dla Huti, a będzie jeszcze gorzej. Koniec cytatu. Słowem, konflikty cały czas eskalują. Podobnie na Ukrainie, gdzie działania frontowe rozgorzały na dobre.
I wiem, zabrzmi to dziwnie, w końcu wojna trwa tam pełną parą od lat, mimo wszystko obecnie mamy do czynienia z czymś bezprecedensowym, bowiem jak przekazał dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy Oleksandr Syrski, cytuję: Nowa wiosenna ofensywa Rosji przeciwko Ukrainie właśnie już się rozpoczęła. I faktycznie tydzień temu amerykański Instytut Studiów nad Wojną ostrzegł o niebezpiecznym nagromadzeniu wojsk pod linią frontu. Obecnie wszystko ruszyło masowo na zachód. Wobec powyższego nie tylko liczba i skala ataków się podwoiła, ale zrobiła to także, jak określa Syrski, na całej długości linii frontu o ponad 1000 kilometrów. Słowem, Rosja chce wyszarpać najwięcej jak to tylko możliwe, nie bacząc już na straty własne. A największe ataki mają następować na odcinkach sumskim i charkowskim. Jakby tego było mało, oddziały wroga rozpoczęły masowe przerzucanie sprzętu wojskowego i siły roboczej z obwodu rostowskiego na linię frontu w obwodzie donieckim. Jak poinformował szef Centrum Badań nad Okupacją Petro Andriuszczenko, armia aktywnie przerzuca broń i ciężki sprzęt, zaś konwoje są tak ogromne, że jadą dzień i noc, co z pewnością zaowocuje pogorszeniem sytuacji w obszarze Pokrowska, Ciasiwego Jaru i Torecka. Ale Ukraina także prowadzi swoje ofensywy na terytoria rdzenno-rosyjskie. O ile walki w obwodzie kurskim ograniczają się do defensywy, o tyle zgodnie z przekazem Wołodymira Zełenskiego walki w obwodzie biełgorodzkim są czysto ofensywne i Ukraina wdarła się tam już na 40 kilometrów w głąb kraju wroga. I choć wiele się o owej ofensywie nie mówi, to jest ona prowadzona już od 29 marca, co potwierdziły zdjęcia satelitarne opublikowane przez Instytut Studiów nad Wojną. Do tego należy doliczyć samą Rosję, której obszary ciągle nękane są atakami. W sieci pojawiły się materiały wideo przedstawiające płonącą rafinerię w Komsomolsku nad Amurem. Nie wiadomo, dlaczego obiekt został zniszczony, ani kto do tego doprowadził. Jednakże rafineria znajduje się 6,5 tysiąca kilometrów od linii frontu, więc zdecydowanie poza zasięgiem Kijowa. Ogółem według ukraińskich szacunków zniszczenia spowodowane atakami dronów doprowadziły do zmniejszenia rosyjskiej produkcji ropy naftowej o 15%, czyli 900 tysięcy baryłek dziennie. To z kolei zaowocowało stratami na poziomie 21 miliardów dolarów i wzrostem cen paliw w kraju o 20%. To, co jednak wydaje się być jeszcze ciekawsze, to oświadczenie opublikowane 8 kwietnia przez prezydenta Wołodymira Zełenskiego, jakoby Chińska Republika Ludowa miała wysłać swoich obywateli na front wojny. No i teraz tak. Po pierwsze, rzeczywiście Ukraina dysponuje już jeńcami wojennymi posiadającymi chińskie dokumenty tożsamości. Po drugie, sami jeńcy mówią, że jest ich, znaczy Chińczyków na froncie, dosyć dużo.
Po trzecie, sam rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow zapytany o sprawę oznajmił, że nie może ani podobnych doniesień potwierdzić, ani im zaprzeczyć, co już wydaje się pokrętną wypowiedzią, choć oczywiście rzecznik chińskiego resortu dyplomacji Lin Jian wszystkiego się wyparł, mówiąc, że Chiny nie angażują się w konflikt. Jest to ciekawe, choć sam zwrócę uwagę na fakt, o którym europejskie mass media nie mówią, mianowicie w Rosji mieszka około 300 tysięcy Chińczyków, zaś Kreml nie odmawia wcielania do wojska przedstawicieli innych narodowości. Więc podobny pobór mógł wynikać z działań Kremla, nie zaś Pekinu. I na koniec dodam dwie informacje dotyczące mobilizacji. Co ciekawe, Ukraina odmawia demobilizacji żołnierzy biorących udział w wojnie od jej początku, gdyż jak określono oznaczałoby to braki kadrowe i dziurę rzędu 100 tysięcy ludzi. Słowem, kraj ma w tym zakresie niedobory, zaś w tym samym momencie, jak przedkłada Oleksandr Syrski, Rosja przygotowuje do mobilizacji 5 milionów ludzi. Nie wiadomo skąd owe dane, jednakże nawet zakładając, że są one błędne, to całkowity zasób mobilizacyjny owego kraju wynosi 20 milionów ludzi, więc Ukraina nie ma pod tym względem czym konkurować. Na domiar złego obecnie, zgodnie z przekazem Kijowa, wróg nie zmniejsza liczebności wojska na froncie, wręcz przeciwnie, zwiększa ją w liczbie 9 tysięcy ludzi miesięcznie. Słowem, daje to złe prognozy na przyszłość. A teraz zwyczajowo podam jeszcze raport strat. Zgodnie z przekazem ukraińskiego wywiadu Rosja miała dotąd stracić na Ukrainie 933 980 żołnierzy, 10 622 czołgi, 22 130 pojazdów opancerzonych, 26 222 systemy artyleryjskie, 1362 wyrzutnie rakiet, 1130 stanowisk przeciwlotniczych, 370 samolotów, 335 śmigłowców, 32 544 drony bojowe, 28 okrętów, 1 okręt podwodny, 44 129 samochodów i cystern oraz 3801 jednostek sprzętu specjalnego. Na dziś ode mnie to tyle, więcej informacji dla Was nie mam. Mam z kolei nadzieję, że materiał okazał się być wartościowy i ciekawy. Jeżeli uważacie, że tak, zachęcam do wsparcia mojej działalności na YouTubie poprzez Patronite'a i innymi metodami. Link do wszelkich form dotacji znajduje się w opisie. Serdecznie dziękuję za każdą złotówkę, która kiedykolwiek się tam uzbierała, bo przypominam, YouTube mnie nie lubi, nie mam żadnych dochodów z reklam. Inna kwestia to także wspieranie bierne, czyli poprzez łapkowanie, subskrybowanie, komentowanie i wyświetlanie. Hej ludziska, cześć!